Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w takim, można powiedzieć, pierwszym podręczniku broni w całości poświęconym konkretnemu, a właściwie no, może nie tyle co podręcznik broni, ale podręcznik bardziej w tym wypadku by się sprawdził wyposażenia i umundurowania, można powiedzieć. Słuchajcie, w tym materiale zajmiemy się goglami, jak i strojem operacyjnym. A więc gogle. Słuchajcie, w tej grze mamy dostęp do kilku różnych rodzajów gogli. Tak naprawdę mogłoby się wydawać, że każde następne gogle są zarówno lepsze oraz mają te, co poprzednie. I tak nie. Już czemu? Tłumaczę. Ano, ponieważ standardowo grę zaczynamy właśnie ze standardowymi goglami. Jest to standardowy system noktowizyjny czwartego eszelonu. I tak naprawdę na dobrą sprawę mamy tutaj do dyspozycji tylko i wyłącznie noktowizję. No, dostępny jest tylko i wyłącznie dostępny jest tylko noktowizor, więc nie ma tutaj tak naprawdę co wyczyniać, o czym mówić, gdyż noktowizor każdy wie, jak działa, że zmienia nam obraz na zielony i po prostu jesteśmy w stanie widzieć w ciemności. Drugie gogle jest to impuls sonarowy. Dodaje tryb sonarowy wykrywający wrogów przez ściany. W menu wyboru naciskaj Y, aby przełączać się pomiędzy noktowizorem i sonarem. No dobra. Jak zapewne też widzicie, wygląd też się różni w zależności od tego, jakie gogle wybierzemy, ale do tego przejdziemy. Jak widzicie, standardowe gogle, no to charakterystyczny znak, tak, Sama Fishera 3, potrójne, świecące się zielone oczka, nazwijmy to. Tak, natomiast tutaj w impulsie sonarowym mamy faktycznie nowość, czyli możemy przełączać się pomiędzy noktowizorem a sonarem.
I pewnie w tej chwili część z Was stwierdziła: pff, kurwa, wojsko, przecież to nie jest to żadne odkrycie, no skoro masz napisane dodaję tryb sonarowy, no to pff, żadne odkrycie, że można przełączać się pomiędzy sonarem a standardowymi goglami. I macie rację, nie jest to nic nowego, tylko warto też wiedzieć, czym jest ten impuls sonarowy. Gdyż zapewne części z Was sonar jest kojarzony bardziej tutaj z zestawem radaru na okrętach. Jakie jest zadanie takiego systemu? Otóż system sonarowy na okręcie ma za zadanie, jeśli jest to okręt wojenny, ma za zadanie śledzić to, co znajduje się pod okrętem i wysyła takie fale i te fale się odbijają na przykład, nie wiem, od podłoża czy od czegoś innego. W zależności od tego, gdzie te fale uderzyły, one do okrętu wracają i wtedy taki okręt jest w stanie określić położenie na przykład jakiegoś wrogiego okrętu podwodnego, czy jakiegoś wraku, czy czegokolwiek innego, co znajduje się pod wodą i potencjalnie może stanowić zagrożenie, czy to dla własnej jednostki nawodnej, czy też po prostu jest to jakieś niegroźne, czy na przykład jakaś podwodna jaskinia, tego typu rzeczy. Natomiast tutaj to jest sonar. Tak można powiedzieć, sonar to jest nic innego jak taki podwodny radar. Radar, no jak radar, tak? Wykrywa samoloty. Natomiast sonar wykrywa okręty podwodne. Można powiedzieć, że to sonar to nic innego jak taki odwrócony radar. Z tą różnicą, że radar powietrze, natomiast sonar tutaj bardziej pod wodą. Ale w tym wypadku impuls sonarowy ma za zadanie wykrywać naszych przeciwników, którzy znajdują się za ścianami. I podobnie jak standardowy sonar, tutaj tylko i wyłącznie rejestruje to, gdzie znajduje się w danej chwili przeciwnik, czyli nie widzimy też, gdzie ten przeciwnik zmierza. Widzimy tylko i wyłącznie jego odbicie w konkretnej chwili, gdzie nasz sonar wykrył przeciwnika.
Więc nie jesteśmy w stanie określić, czy ten przeciwnik się zatrzymał, czy idzie dalej, czy może się wrócił. Jesteśmy w stanie określić tylko i wyłącznie to, gdzie znajdował się w danej chwili, kiedy wykrył go nasz impuls z sonaru. I dalej musimy na własną rękę kombinować, gdzie on może się znajdować. Następnie mamy wykrywanie śladów. Wyświetla ślady w miejscach, gdzie niedawno ktoś przeszedł. Czyli jak łatwo można się zorientować, to jest coś w rodzaju tropiciela z serii Call of Duty, gdzie po prostu widzimy na podłożu <clears throat> ślady butów naszych przeciwników. I bardzo podobnie jest tutaj, z tą różnicą, że nie wyświetla nam żadnych przeciwników przez ściany, tylko jesteśmy w stanie zobaczyć właśnie te kroki. I po tych krokach możemy śledzić przeciwnika, a dojść do niego i go wyeliminować. Następnie mamy wizual w kolorze. Albo wizualizacja w kolorze. Wzbogacająca poprzednie gogle o kolorową analizę obrazu o zasięgu do 15 metrów. Czyli jest to tak naprawdę to wykrywanie śladów, ale z tą różnicą, że mamy to jeszcze wszystko w kolorach, a nie tylko w odcieniach szarości i czerni, jak ma to miejsce w pozostałych goglach, tylko mamy po prostu tutaj normalny, standardowy kolor. Zasięg 15 metrów. Są również sonary, a właściwie bardziej oświetlenie, które pomaga nam zwiększyć ten zasięg, ale o tym za chwilę. Następnie mamy sonar dookolny. Analizuje dźwięki tła, śledząc w ten sposób cele pomiędzy impulsami sonaru. Co to oznacza? To oznacza, że tak jak standardowo sonar pozwalał nam określić, gdzie w danym miejscu znajduje się przeciwnik, to tutaj jeszcze mamy tą możliwość, że pomiędzy tym, gdzie on się konkretnie znajduje, czy na przykład powiedzmy on gada z kimś, tak, rozmawia, coś robi, no to te dźwięki również też wychwytujemy w przerwach właśnie pomiędzy tymi impulsami, które sonar nam pokazuje, gdzie w danym miejscu jest jakiś przeciwnik. Wysokie częstotliwości, czyli zwiększa częstotliwość impulsów sonarowych i zmniejsza zakłócenia przy ruchu. Tak, ponieważ ruszając się tak naprawdę jesteśmy w stanie, może inaczej, nie tyle co jesteśmy w stanie, ale po prostu jesteśmy pozbawieni wręcz tego, że tak mniej więcej dokładnie jesteśmy w stanie określić, mając na oczach te gogle, te okulary, które pozwalają nam to, obraz się po prostu rozmazuje, w rezultacie czego te gogle musimy zdjąć albo przełączyć na noktowizor. I tutaj z kolei nie trzeba czekać kilkunastu sekund, tylko musimy odczekać kilka sekund, żeby ponownie nasz impuls mógł tutaj przynieść i stwierdzić, gdzie kto jest. Następnie mamy daleki zasięg, zwiększa zasięg do 20 metrów, zachowując wszystkie poprzednie ulepszenia. To jest praktycznie to samo co wizual w kolorze, z tą różnicą, że no tutaj akurat koloru nie widzimy, jest to taki bardziej szarawy, bym powiedział, i zbytnio nie ma się nad czym przejmować, zastanawiać wręcz. Więc no tutaj zdecydowanie raczej bym może nie tyle co odradzał, ale na pewno ten sonar i tak dalej jest czymś dobrym. No i ostatnie ulepszenie jest to zintegrowana optyka. Alternatywny czynnik formujący zwiększa zasięg działania gogli. I teraz to pozwala nam zarówno na wykrywanie śladów, pozwala nam zobaczyć na dość sporą odległość przez ściany, z kim on rozmawia i tak dalej. Jesteśmy w stanie usłyszeć, z której strony i jesteśmy też w stanie przełączać się właśnie pomiędzy noktowizorem a sonarem. No i następnie mamy strój operacyjny i to pokazywałem również, ale warto też nadmienić. Słuchajcie, mamy klasyczny strój operacyjny, tak, napierśnik, częściowa ochrona oraz miejsce na dwa gadżety. Jest to standardowe, które możemy tak naprawdę, może nie tyle co ulepszać, gdyż co możemy ulepszyć? Możemy zmienić tak naprawdę i wyłącznie kamuflaż. A mamy tutaj czarny, kamuflaż pustynny, miejski, leśny oraz morski. Klasyczna czerń idealna do operacji nocnych oraz lokacji miejskich lub pomieszczeń. Optymalny na operacje prowadzone na pustyniach oraz w innych spalonych słońcem terenach. Kamuflaż dopasowany do operacji na terenach miejskich. Zaprojektowany do operacji na terenie leśnym i zoptymalizowany pod kątem operacji nocnych.
Tak naprawdę warto też dodać, że klasyczny strój nie jest jakiś super, gdyż możemy mieć 4 gadżety, 4 magazynki do pistoletu, 4 magazynki do broni dodatkowej i 2 magazynki specjalne. I jest to dość ważne, ponieważ każdy strój, w zależności od tego, który wybierzemy, w jakiej konfiguracji i tak dalej, ma 3 parametry. Opancerzony, dyskretny, gadżety oraz dodatkowe magazynki. Jak widzicie, klasyczny strój operacyjny ma bardzo niski poziom opancerzenia oraz jesteśmy dość mocno wykrywani, gdyż ta dyskrecja nie pozwala nam w jakiś tam sposób no, zachodzić przeciwników praktycznie bez ani jednego wystrzału, tak? Jeśli jest walka, no to też nie jesteśmy w stanie przenosić zbyt dużej ilości amunicji. Sieć taktyczna, lekko oddychająca tkanina, podstawowa ochrona i miejsce na dodatkowe gadżety. Tutaj możemy, im większy mamy poziom dyskrecji, no to nasza dyskrecja po prostu jest lepsza, tak? I na przykład sieć taktyczna zwiększa nam pojemność z gadżetów z 4 do 5, a magazynki specjalne z 2 do 3. Powłoka jest nanopolimery, nanowłókno węglowe nałożone na tkaninę, aby wycisza ruch i dodaje miejsca na magazynki. Tak naprawdę, owszem, zwiększa nam się ochrona, dyskrecja, a przez to otrzymujemy więcej magazynków do pistoletu z 4 do 5. No i mamy również maskujące nanowłókno. Siatka węglowych nanowłókien znacząco obniża głośność ruchów. Gadżety z 4 do 6, magazynki do pistoletu i do broni dodatkowej z 4 do 6, a magazynki specjalne z 2 do 4. Im wyższy mamy poziom dyskrecji, tym ciężej nam nas usłyszeć oraz ciężej możemy po prostu większe zastosowanie, jeśli działamy skrycie, po cichu, eliminując przeciwnika jeden po drugim bez żadnego wykrycia. Jeśli chodzi o bojowe, no to tutaj mamy kewlarowy splot tkanin, aby zapewnia ochronę oraz miejsce na dodatkowe magazynki do broni przybocznej. No, jako że jest tutaj zestaw bojowy, no to tutaj jesteśmy nastawieni bardziej na walkę twarzą w twarz. Tak więc kewlarowy splot zwiększa magazynki do pistoletu z 4 do 6, Żel AB. Strój z żelem AB z dodatkowymi miejscami na magazynki do karabinów. Mamy z 4 do 5 gadżetów, no i magazynki do broni, do pistoletu, jak i do broni dodatkowej z 4 do 6. I na końcu jest płytka ceramiczna. Borowo-węglikowe płytki dają maksymalną ochronę i miejsce na dodatkowe magazynki. Gadżety z 4 do 5, magazynki do pistoletu z 4 do 8 i do broni dodatkowej z 4 do 7. Mamy również ekskluzywnym, jest to strój kruka, strój do operacji specjalnych Woronu SW1, standardowe wyposażenie agentów Woronu. I tutaj zarówno magazynki do pistoletu, jak i do broni dodatkowej z 4 do 6 i magazynki specjalne z 2 do 3. Jako że, no i mam tutaj strój alfa, konstrukcja z multicomu, daje ochronę i miejsce na gadżety i amunicję. Gadżety oraz magazynki do pistoletu z 4 do 5, magazynki do broni dodatkowej z 4 do 6 i magazynki specjalne z 2 do 3. Ja osobiście polecam zastosować maskujące nanowłókno, jeśli chcemy mieć pełną kontrolę nad polem działania, przemykać pomiędzy przeciwnikami, to warto zastosować tak naprawdę wszędzie maskujące nanowłókno. Następnie mamy rękawice. Klasyczne rękawice, czyli standardowe rękawice czwartego eszelonu. Rękawice tak naprawdę oddziaływują za operowanie broni. Co to oznacza? To oznacza, że im lepsze mamy rękawice, tym szybszy jest czas przeładowania broni, szybciej jest ta broń wyciągana, szybciej jest broń chowana. Jesteśmy po prostu w stanie szybciej dokonywać wszelkich akcji, mając lepsze rękawice. Im ten współczynnik operowania bronią jest większy, tym <clears throat> te rękawice są po prostu skuteczniejsze. I jesteśmy w stanie dość szybko posługiwać się bronią. Jesteśmy też w stanie szybciej po prostu przeładowywać. <clears throat> Szpiegowskie jest tkanina AB, daje pewny chwyt i szybsze przeładowania oraz zmiany broni. Operacyjne zapewniają szybszą zmianę broni i magazynków. Snajper zrobione z lekkich materiałów skracają czas przeładowania i zmiany broni. Snajperskie zaprojektowane tak, aby operowanie bronią i zmienianie magazynków było szybsze. Rewolwerowiec przyspieszają przeładowanie i zmianę broni, zmniejszając obrażenia do minimum.
Oraz zabójcy. Kompozyty z nanowłókien poprawiają przyczepność, przeładowanie i zmianę broni. Mam również strój kruka przetestowany w walce przez Woron w celu zmniejszenia czasu zmiany oraz przeładowywania broni. Tak więc, jak widzicie, im lepsze te rękawice są, tym ta zmiana następuje szybciej. Osobiście polecam korzystać z rękawic zabójcy, gdyż mają po prostu największe operowanie bronią. Następnie mamy spodnie. Klasyczny strój operacyjny daje częściową ochronę przed obrażeniami oraz miejsca na dwa gadżety. Sieć taktyczna. Konstrukcja siatki taktycznej obniża głośność ruchów. Powłoka nanopolimery zawiera miejsce na dodatkowy gadżet, a nanopolimerowa powłoka obniża głośność ruchów. Gadżety, magazynki do pistoletu i do broni dodatkowej z 4 do 5, a magazynki specjalne z 2 do 3. Maskujące nanowłókno, konstrukcja z nanowłókien znacząco obniża głośność ruchów. Gadżety i magazynki do pistoletu z 4 do 6, magazynki do broni dodatkowej z 4 do 5 i magazynki specjalne z 2 do 3. Kewlarowy splot, wytrzymałe spodnie, mało miejsc na gadżety, ale dużo na magazynki do karabinu. Gadżety tutaj z 4 jesteśmy w stanie mieć tylko 3, natomiast magazynki do broni dodatkowej mamy z 4 do 5. Żel AB, wzmacniane spodnie z dodatkowym miejscem gadżety oraz magazynki do pistoletów. Tak więc magazynki do pistoletów z 4 do 6 i magazynki do broni dodatkowej z 4 do 5. No i mamy płytkę ceramiczną. Ma miejsce na magazynki i gadżety zapewniające dobrą ochronę przed obrażeniami. Gadżety z 4 do 5, podobnie jak jest magazynki do pistoletu i do broni dodatkowej, czyli z 4 do 6 i magazynki specjalne 2 do 3. No i ekskluzywnie mam strój kruka, spodnie do operacji specjalnych Woronu SW1, standardowe wyposażenie agentów Woronu. Magazynki do pistoletu z 4 do 6, do broni dodatkowej z 4 do 5 i magazynki specjalne z 2 do 3. Natomiast strój alfa obniża obrażenia i zawiera miejsce na dodatkową amunicję każdego typu. Magazynki do pistoletu, do broni dodatkowej z 4 do 5 i magazynki specjalne z 2 do 3.
Mamy również buty. Klasyczny strój operacyjny daje częściową ochronę przed obrażeniami. Sieć taktyczna, wyściełane buty obniżają głośność ruchów. Powłoka nanopolimery obniżają głośność ruchów podczas chodzenia i biegania. Maskujące nanowłókno, konstrukcja z nanowłókien obniża głośność ruchów. Kewlarowy splot, konstrukcja z tkanin AB zapewnia ochronę przed obrażeniami. Żel AB zapewnia zwiększoną ochronę przed obrażeniami. I płytka ceramiczna nakładające się na siebie pancerne wszywki znacząco obniżają otrzymywane obrażenia. Ekskluzywnie strój kruka, są to buty do operacji specjalnych Woronu SW1 używane przez agentów polowych. I to tyle. No i na końcu mamy jeszcze oświetlenie, jest to system. <clears throat> Mamy zielone klasyczne systemy stroju operacyjnego, długość fali 510 nanometrów. I teraz zapewne macie pytanie, co to kurwa są nanometry? Nie martwcie się, też na początku nie wiedziałem, ale nanometry jest to nic innego jak pewien miara, nie w pewien sposób, jest to po prostu miara odległości, jaką liczy się jeśli chodzi na przykład o sonary, radary i tak dalej. Jest to specjalna jednostka miary, która określa, z jaką dokładnością, jaką częstotliwością i tak dalej. Może nie jaką częstotliwością, ale jak daleko system tych fal może się rozprzestrzeniać i w tym do tego no, okręgu, nazwijmy to, do tego maksymalnego zasięgu. O, tak, jesteśmy w stanie określić, czy ruch, który mamy na przykład na sonarze w odległości 510 nanometrów jest wyraźny, czy też po prostu nam zniknie, jeśli cel będzie się znajdował w odległości powiedzmy 710 nanometrów. Więc im bliżej, tym z jednej strony lepiej, ale im dalej, tym po prostu gorzej. Topazowe mają długość fal 490 nanometrów, czerwone Woronu 650, granatowe 475, różowe i tutaj w przedziale od 405 do 660, fioletowe mają 400, no i jasno-niebieskie 500. I teraz pytanie tak naprawdę, które z nich są najlepsze?
Najlepsze według mnie jest tak naprawdę, jeśli chodzi albo różowe, albo czerwone worony. Gdyż różowe mają zasięg od 405 do 660 nanometrów. To jest zależność tak naprawdę jeszcze do końca nie wiadomo. Natomiast czerwone mają zasięg do 650 nanometrów. Z kolei bez wątpienia najgorsze są to fioletowe, mają 400 i granatowe 475. Niemniej zarówno tak naprawdę mając do wyboru każdy z tych, no, jak to się nazywa? Oświetlenia, no to jesteśmy w stanie na mniejsze bądź też na większe odległości widzieć lepiej. Mniejsze sprawdzają się w jakichś takich małych budynkach, natomiast większe, jeśli chcemy coś zrobić na naprawdę o kilka kroków w przód. I teraz zaprezentuję Wam tak naprawdę każdy strój. Tak oto na przykład się prezentuje klasyczny strój operacyjny. Sieć taktyczna. Powłoka nanopolimery. Maskujące nanowłókno. Kewlarowy splot. Żel AB. Płytka ceramiczna.
I strój kruka. No dobrze, moi drodzy, ale cóż, ja wam tutaj podziękuję za uwagę. Ja się przełączę na swoje <clears throat> już standardowe wyposażenie, które oczywiście będziecie też widzieli w kolejnych podręcznikach broni. I cóż, to by było na tyle. Rękawice zostawiam zabójcy z racji tego, że operowanie bronią jednak wolę mieć na najlepszym poziomie. I cóż, dajcie znać, jak konkretnie wam się to wszystko podoba, jak będzie chcieli i tak dalej, więc wszystko tak naprawdę zależy od was. Oczywiście najprawdopodobniej zaprezentuję podręczniki, gadżety oraz od pistoletu zacznę USP 45. Tak więc to tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie i trzymajcie się do kolejnego materiału. Pa, pa!